Michał, na gorąco po finale Top Model jeszcze konfetti leci. Nie spodziewałeś się takiego finału, nie spodziewałeś się, że będą dwaj faceci.
Słuchaj, no to było zaskoczenie, ponieważ nigdy w życiu to się nie wydarzyło. Zazwyczaj jest tak, że gdzieś jest jakiś jeden faworyt, ale jak już wybrali Mateusza i wiedzieliśmy, że Mateusz wchodzi, to popatrzyłem na Michała i na Emilkę. Sobie mówię, kurde, to jest być może ten dzień, kiedy będzie dwóch facetów.
Bo był taki chyba ze dwa odcinki temu, chyba pierwszy odcinek w Fashion Weeku, gdzie chłopaki o tym mówią, że może będzie finał z dwoma facetami. I to ja oglądałem ten odcinek, sobie też pomyślałem, nie, to nie jest możliwe. Nie, to był żart nawet z ich strony.
No chyba raczej tak, bo jeszcze nigdy to się nie wydarzyło. I wydaje się to mało prawdopodobne, bo to, że dwie dziewczyny są w tej ścisłej czołówce, no to było wielokrotnie. Facet zazwyczaj wzbudzali emocje, ale jeśli to już był jeden konkretnie, nie? Że tam szły największa ilość głosów, tak było w piątym sezonie. No i jeszcze przez chyba trzy, bo Dawid Woskanian wygrał, Hubert,
Mikołaj, teraz mi się przypomina,
Mikołaj, czterech facetów na pewno wygrało. Pięciu, bo jeszcze Dominik. Ale to był jeden faworyt, to było wiadomo, że oni idą po wygraną.
taki rodzynek to był, no nie?
Tak. No a teraz zaskoczenie, no i tak jak naprawdę przeszła ta dwójka, no to się zastanawiam, no i co teraz? Bo jak myśmy śledzili te głosowania, to faktycznie tak było, że oni szli łeb w łeb, ale zawsze jest jeszcze live, który lubi przewrócić.
A, że wy tam wyniki macie jakieś na bieżąco.
No wiesz, od tygodnia trwało głosowanie, więc no, masz wgląd do tych wyników.
Okej.
I chłopaki byli łeb w łeb.
Mhm.
Ale często jest tak, że jak nam się już wydaje, że coś wiemy, to przychodzi live i się wszystko wywraca, wszystko po prostu na głowie staje i tak dalej.
Wszystko zmienia.
No i dzisiaj też tak zaczęło się wahać, tak kto, gdzie, jak, no właśnie.
Dobra, fajne kulisy, no.
No ale jednak wyszło, że starcie było między chłopakami, no i wygrał Michał. Słuchaj, fajnie, ale
Ale słuchaj, to jest jakiś taki moment, że zmienia się w takim razie moda, przynajmniej ta programowa, bo jest Ewa, która nie było takiej dziewczyny wcześniej, przetarła jednak szlaki. Niby to nie jest nic wybitnego, wiesz, nadzwyczajnego, bo dziewczyny takie pracują, nawet dużo starsze, nawet 90-letnia Helena Norowicz, no nie? Ale jednak w programie jeszcze takiej nie było, no i nie było męskiego finału, także...
no jest coś takiego, wiesz, minęliśmy tak zwaną rzekomą pechową trzynastkę i mam wrażenie, że otworzyliśmy nowy zupełnie bieg historii tego programu.
Na czym polegała pechowość tej?
Nie wiem, tak wszyscy zawsze mówią trzynastka pechowa, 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 no i wcale nie była ostatnia, a jeżeli zamknęliśmy i przeszliśmy tą trzynastkę, to być może otwieramy zupełnie nową szafę, gdzie siedzą nieznani bohaterowie i nieznane losy ich.
No, okej.
No zobaczymy, co się tak naprawdę wydarzy. Teraz, oprócz tego, że Michał wygrał i że mamy jak gdyby od widzów ten ukłon, że ten wiek nie jest aż tak istotny i dali tę szansę i te głosy poszły na niego. Teraz pytanie, czy polscy projektanci, polskie magazyny też to zauważą. I czy to się przełoży na pracę. Ale tak naprawdę wiemy po programie, że nie samo miejsce i sam fakt wygrania decyduje o tym, kto coś robi później w tym biznesie.
Twoja rola z sezonu na sezon jakby rośnie.
No, coraz większą władzę w każdym razie. W tym sezonie tej władzy późno użyłeś tej władzy.
<laughs> Po cichu przejmuję w ogóle ten program. Nie żartuję.
No taka trochę jest prawda. <laughs>
<laughs> Tak, to prawda. Dosyć późno, ale też nie najpóźniej, bo pamiętam w jednym sezonie ja podjąłem decyzję i włożyłem czwartego uczestnika po raz pierwszy w historii programu. To był Stasiu
Bo powiedzmy, o co chodzi. Chodzi o to, że Michał ma prawo przywrócić uczestnika. No i w tym sezonie zrobiłeś to dopiero na Fashion Weeku.
na Fashion Weeku, ale kilka sezonów temu przywołałem, że tak powiem, przywróciłem wprost do finału Stasia Obolowicza. Kiedy w Turcji na Fashion Weeku już wybrali finał, a ja powiedziałem: nie, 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 będzie jeszcze jedna osoba. I wtedy po raz pierwszy pojawiła się czwarta osoba w finale i od tamtej pory stało się to regułą praktycznie. Ale tuż przed finałem faktycznie przywróciłem Michała, który dzisiaj wygrał. Tego jeszcze nie było, żeby moja przywrócona osoba wygrała program. Wszystko się zmienia.
Dzięki bardzo.